Jestem na każdym meczu Stali Mielec, a tym bardziej kiedy spotyka się Stal Mielec z Koroną. A wynik tu jest rzeczą otwartą. Dlaczego? Ponieważ Stal Mielec dobrze gra u siebie. Przecież mistrz Polski Jagiellonia przyjechała i przegrała mecz. A znów Korona jest naprawdę w dużym gazie. I tutaj obawiam się tego meczu, jeśli Stal nie przeciwstawi się podobnym zaangażowaniu, to będzie ciężko dla Stali.
Nie zatrzymujemy się, panowie, Piątek puszcza!
Trenerze, co jest kluczowe w takim momencie, kiedy przychodzi ta bardzo bolesna porażka w Pucharze Polski, a trzeba już się zregenerować i nastawić na mecz ligowy za 4 dni?
Myślę, że tutaj musimy zwrócić uwagę, że ten mecz z Ruchem był taki bardzo specyficzny. To rzadko się zdarza, że zespół nie strzela dwóch karnych i nie wykorzystuje tylu sytuacji podbramkowych. Myślę, że zapomnieliśmy o nim. Wracamy pamięcią do meczu ze Śląskiem, ostatniego naszego meczu ligowego, raptem, który był rozgrywany tydzień temu. Skupiamy się na tych mocnych stronach, które mamy. Wiemy, co trzeba poprawić i przepracowaliśmy ten temat, więc tutaj jesteśmy skupieni już na nowym meczu.
Czy sądzi trener, tak jak powiedział Mariusz Fornalczyk na konferencji, że zwłaszcza te pierwsze 10-15 minut tego meczu może być kluczowe, jeżeli chodzi o narzucenie swojego stylu gry?
Zgadzam się, ale to też taka specyfika Ekstraklasy, że bardzo często te pierwsze minuty determinują to, co się wydarzy. Strzelona bramka, stracona bramka, potem duży wpływ wywiera na obraz całego spotkania.
Stal Mielec is a lucky opponent for us this season because we win against them 2 times, one on penalties and one in the league. So it's good opportunity to bounce back after the game in the Polish Cup against Ruch.
You said the lucky opponent. I don't. I
Yes, maybe you can call it just because the 2 wins in this season, 2 dramatic wins, one on penalties, one against not extra time or extra time goal.
Yeah. Against Stal was the first win, yeah, for us, first 3 points.
Yeah.
So it was a good moment, but today for sure it's going to be hard, hard match. The most important things, we have to take a 3 point against them. Just focus. We need to forget about the first round. Just focus on today.
So first general question, have you recovered from the game against Ruch?
Yeah, we recover well. Good recovery. We watch the mistakes and what we can improve from the last game and directly focus on today's game, Stal Mielec.
What do you think is going to be the key to beat Stal Mielec today?
And to be compact, to be very intense, because we know that Stal is a very good team at home. They make problems to the biggest team in the league. So I think the intensity will be the key.
Pytam dzisiaj o to wszystkich, zapytam też trenera, czy Stal Mielec to jest jeden w zasadzie z takich lepszych rywali, którego można dostać po takiej porażce, no bo jednak ze Stalą dwa razy w dramatycznych okolicznościach wygraliśmy w tym sezonie, a ogólnie w ostatnich czterech spotkaniach ze Stalą odnieśliśmy zwycięstwa.
Myślę, że przede wszystkim ważne, żebyśmy my tutaj się skupili na sobie i na naszych założeniach, które mamy do zrobienia. Wiadomo, są przeciwnicy, którzy bardziej leżą lub mniej, ale też nie patrzyliśmy, że gramy ze Stalą po meczu pucharowym, tylko po prostu byliśmy skupieni na naszych rzeczach i tak samo byśmy byli zdeterminowani i podeszli z takim samym tutaj podejściem do następnego spotkania, więc myślę, że to ma jakieś znaczenie, ale to nie jest kluczowe.
Trener na pewno wykonał wiele analiz i spędzało mu to sen z powiek, więc zapytam, co będzie dzisiaj kluczowe, aby pokonać Stal.
Przede wszystkim, żebyśmy wrócili do naszego stylu i grali bezpośrednio, wykorzystali nasze szybkie skrzydła i naszych napastników szybkich. Musimy tutaj więcej atakować i tak samo z taką samą intensywnością bronić, więc to będzie kluczowe do tego spotkania.
Stal Mielec is, I think, good opponents for you because we've beat Stal in our last four games, so it is probably one of the best opponents to have after that Polish Cup game.
Yeah, it's a team that make us a good result in the past, but we say like we don't watch the past, so let's go forward. And today is another game, is another opponent, another team. So we have to be focused on today and not on the past.
If we beat Stal today, it is probably the good opportunity to be really stable in the table, because we're gonna escape the relegation zone for a few points at least.
Yeah, definitely. We are aware about this game is important for us, and we know the table, we know the points, and we know how important is the game. And also this month is very important for us.
Did you forget already the game against Ruch and now you're fully focused on the game against Stal?
No, we no, never forget this moment, but we have to change our mind. Eh? If we think about the last match, then It's bad for us. We have to change our mind. We realize that we are not the best team on the cup, but still we have to get confidence on the pitch and we have to show our best. Yeah.
And what do you think is going to be the key to beat Stal today?
Just focus and let's concede a goal. First we have to focus, not to lose the goal. And offense, just made some creativity. Yeah, and take confidence and play football. Yeah.
Jestem na każdym meczu Stali Mielec, a tym bardziej kiedy spotyka się Stal Mielec z Koroną. Od czasu do czasu jeżdżę jeszcze na Koronę, tak się zastanawiam, czy nie wybiorę się. Cześć, cześć. Na Puszczę Niepołomice, ponieważ Puszczy Niepołomice prowadzą trenerzy, z którymi kiedyś pracowałem jako zawodnicy i może będę też na meczu Korony w Puszczy.
Tak jak mówiłem, wyjątkowy mecz. Komu będzie trener bardziej kibicował, za kogo będzie trener trzymał bardziej kciuki?
Ja przede wszystkim zawsze przychodząc na mecz Stali Mielec, to oczekuję przede wszystkim jednego, dobrej gry z obydwu stron. A wynik tu jest rzeczą otwartą. Dlaczego? Ponieważ Stal Mielec dobrze grał u siebie. Tym bardziej dobrze grali na Piaście. Prowadzili 2-0, na własną prośbę zremisowali 2-2. A tutaj każda drużyna ma z nimi problemy. Szczególnie przecież mistrz Polski Jagiellonia przyjechała i przegrała mecz. A znów Korona jest naprawdę w dużym gazie. Jest to drużyna, z którą się bardzo niewygodnie gra. Grają z dużym zaangażowaniem i tutaj obawiam się tego meczu. Jeśli Stal nie przeciwstawi się podobnym zaangażowaniu, to będzie ciężko dla Stali.
Panowie, zwycięstwo, zwycięstwo. Dobrze wejdźmy w mecz, początek będzie bardzo ważny. Dalej, dalej, jazda, chodź! Dawaj, dawaj, dawaj! Od razu sprawdzimy, nie? Mieścimy? Dobra. Dawaj panowie, po zwycięstwo. Zapraszamy. Dalej, Korona, jazda! Dawaj, dawaj! Chodź.
Po 45 minutach Stal Mielec remisuje z Koroną Kielce 0-0.
PKO Banku Polski.
Szanowni Państwo, już w piątek 14 marca w hali Mosir Kielce odbędzie się mecz boksowy.
Do przodu, panowie, do przodu, cały czas pchamy do przodu. Gdzie jest Alma? Dawaj, dawaj, panowie, dalej, jazda, ej, jazda.
Wszystko mam, tak.
A ty co, żeś od tej bramce, co? Boże! Mariusz, dwa słowa.
Bez słów.
Co?
Bez słów.
Bez słów?
Po co?
Ale cieszysz się z tego gola?
To nie wiem, czy to jest mój gol. Ważne, że wygraliśmy. Znowu rykoszet jakiś tam, wiesz?
Ale dobry mecz. Okej, ale dobry, dobre.
Dzięki za doping! Korono, dzięki za doping! Dawaj, przybijemy piątki!
Zero z tyłu, 11 kolejki ostatnio.
Tak jest.
Co powiesz?
No kolejny mecz, kolejne 0 z tyłu, kolejne 3 punkty. Jest super.
Kurwa, ty walczyłeś,
Dawaj.
No co, jedzie?
Panowie, czekaj, czekaj, ja nic nie będę mówił, bo wiadomo, o co dzisiaj chodziło, także plama z Chorzowa zmazana, jedziemy dalej. Tyle.
Dawaj, Korni! Mocno!
To wygramy!
Dawaj, dawaj!
Dawaj, dawaj! Wygramy! I nie zatrzymujemy się, panowie, piątek puszcza!
Korona! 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 Korona!